Miejsce trzecie, brązowe medale, drużyna Pogoni Grodzisk. Zapraszamy całą drużynę. Trenera również. Uwaga, uwaga, miejsce drugie, drużyna Akademia Piłkarska Chlebnia. Zapraszamy całą drużynę trenera, wielkie gratulacje. I teraz najważniejsze, pierwsze miejsce. Zwycięzcą turnieju Milan Cup o Puchar Wójta Gminy Nadarzyn pana Janusza Grzyba została drużyna Talent Targówek. Brawa!
To tak pięknie piłkę gra, to Targówek ukochany, to Targówek Warszawa.
To tak gra! To tak pięknie w piłkę gra! To Targówek ukochany! To Targówek Warszawa!
W imieniu pana wójta Janusza Grzyba, w imieniu swoim, witam wszystkich na tej wspaniałej sportowej imprezie. Mimo tego, że pogoda dzisiaj troszkę zawiodła. Cieszymy się bardzo, że nasza gmina mogła gościć tak wspaniałych zawodników, trenerów, rodziców. Miałam zaszczyt dzisiaj wręczyć w imieniu pana wójta Janusza Grzyba wam dyplomy, medale, puchary. Gratuluję wszystkim bez wyjątku ducha walki, gry fair play, życząc tym samym wytrwałości w realizacji waszej pasji, jaką jest piłka nożna, bo jak mówi stare powiedzenie, trening czyni mistrza. I być może, czego wam z całego serca życzę, kiedyś zaszczycicie nas swoją grą na stadionie, boisku Wembley. Wszystkim bardzo gratuluję, bardzo dziękuję. Zapraszamy wszystkich w imieniu pana wójta Janusza Grzyba do naszej gminy, gminy Nadarzyn.